Znowu masz swoją królewnę. Jak było w Acapulco? Fajnie. Ale już się za tobą stęskniłam. Ja za tobą także. Dlaczego nie przyjechałeś? Wykąpałbyś się w morzu. Było super. Prawda, Beatriz? Świetnie się bawiłyśmy. Pobyt nad morzem dobrze nam zrobił. Zaprzyjaźniłyśmy się. Prawda, kumplu?
También es su cuate. ¿Ves el cuate? También es su cuate.
Sí. Pues me alegro mucho, Oye,
Bardzo się cieszę. Dlaczego nie przyjechałeś? Nie mogłem.
Era imposible para mí.
Następnym razem pojedziemy wszyscy. Panna Blanka też.
No?
Przywiozłam jej muszelki. Gdzie ona jest?
Usted aquí?
Pani tutaj?
¿Cuándo se lo voy a decir?
Kiedy jej to powiem? Po co zwlekać? Dlaczego nie zrobić tego dzisiaj?
¡Ay, chale!
Po co wstajesz? Na powitanie. Chciałam z tobą porozmawiać. Ja też mam ci coś do powiedzenia. Co? Ty pierwszy. Chcę ci powiedzieć... Poszukam panny Blanki. Nie ma jej w domu. Wyjechała? Dokąd?
Tú te fuiste de vacaciones, pues ella también salió.
Byłaś na wakacjach, więc ona też wyjechała.
Pero, pero va a volver, ¿verdad?
Ale wróci, prawda?
Sí, mi amor.
Tak, kochanie.
¿Cuándo? Dime.
Kiedy?
¡Mayita!
¡Ay, princesa!
Byłaś grzeczna?
Bien.
Tak.
Beatriz, tu bebé.
Twój dzidziuś.
Hola, Eduardo. ¿Me dejas cargarlo?
Mogę go wziąć na ręce?
Uy, mira, qué hermoso.
Jaki cudny.
Oye, el pelo, el pelo, el pelo, cuidado. Te felicito. Se ve tan tranquilo, tan sanito.
Gratuluję. Widać, że jest zdrowy i bardzo grzeczny.
Yo jugué con él en Acapulco y aprendí a cuidarlo.
Bawiłam się z nim w Acapulco. Opiekowałam się nim.
Ya sé cambiar el pañal con licencia del uno y del dos.
Umiem zmieniać pieluchy i karmić butelką, prawda?
Y también sé darle su mamila, ¿verdad, Betty?
Maita bardzo mi pomagała.
Aprendí muchísimo.
Wiele się nauczyłam.
Y ahora podré cuidar a mi hermanito cuando venga.
Będę mogła opiekować się braciszkiem.
Falta mucho para que nazca el bebé que va a tener mi mamá.
Kiedy mama go urodzi? Nie mogę się doczekać.
Tengo muchas ganas de tener ya conmigo a mi hermanito, papá. <laughs> Sí.
Wiesz, że szuka cię policja? Co zrobisz, Klecho? Wydasz mnie?
No.
Nie. O ile sama o to nie poprosisz. Dlaczego miałabym to zrobić? Bo złamałaś prawo Boże i musisz zostać ukarana. Jak je złamałam? Jedno z przykazań brzmi: nie zabijaj. Prawda? Zabiłam, ale nie żałuję. Grzech jest tym większy. Skoro jestem winna, dlaczego mnie nie wydasz? Dlaczego nie wezwiesz glin? Bo jesteś w domu Pana. A kto szuka w nim schronienia, zawsze je znajdzie. Do licha, Leopardzie, zaskoczyłem cię?
Eh, te tomé tan de sorpresa.
Nie myślałam, że...
Eres tan inocente para creer que un hombre como yo pueda estar al lado de una mujer como tú sin que le guste.
Jesteś tak niewinna, że nie wiesz, co może czuć do ciebie mężczyzna? Bajerujesz mnie, co?
¿De qué hablas?
O czym ty mówisz? Uwodzisz wszystkie, które spotkasz na swojej drodze.
¿Te duele pensar en eso y a mí lo que piensas?
Martwi cię to? A mnie boli, że tak myślisz. Bo to nieprawda?
Lirio, mírame a los ojos.
Spójrz mi w oczy.
Lirio, dime qué es lo que ves en ellos.
Powiedz, co w nich widzisz.
Es amor, Lirio, amor puro.
Widzisz miłość.
No un sentimiento pasajero sin importancia, que busca caricias y besos sin consecuencias y que al poco tiempo se olvida.
To nie przelotne uczucie, ani potrzeba pieszczot czy pocałunków, o których szybko się zapomina. To coś znacznie głębszego.
Lo que ahora me pasa es que, mira, es algo que está por encima de todo eso.
Prawdziwa, dobra, wyjątkowa miłość, zrodzona w głębi mego serca.
Es un amor verdadero, un amor bueno, único. El amor auténtico y sincero que viene del fondo de mi corazón.
Lirio,
Rozumiesz, co chcę ci powiedzieć?
Simón.
Tak.
¿Me crees?
Wierzysz mi?
Sí.
Tak.
¿Por qué
Dlaczego odwracasz twarz?
Lirio, ¿por qué
Nie chcesz spojrzeć mi w oczy?
Habla. Dime algo.
Powiedz, co myślisz, co czujesz.
Sientes. Lirio, por favor, habla.
Proszę. Nie wiem, po co tu przyszłam. Czasem coś mnie ciągnie do kościoła. Chcesz pomodlić się ze mną?
No, no, no vengo aquí
Nie przyszłam adorować świętych obrazów, ani żałować za grzechy. Przyszłam nacieszyć się panującym tu spokojem. Lubię zapach świątyni. Wysokie okna, barwne, lśniące w słońcu witraże. Lubię słuchać unoszącej się w powietrzu anielskiej muzyki. Liczyć strzeliste kolumny, oglądać obrazy i kontemplować ołtarz, na którym niezliczone świece płoną, rozkwitając u stóp Pana naszego, niczym nieśmiertelne kwiaty o białych łodygach.
Arden i florecen eternamente a los pies de Dios.
Musisz wierzyć, skoro mówisz z takim uczuciem. Nie rozumiem tego, co czuję. Nie pojmuję samej siebie. Wyczuwam jakąś potęgę, której nie akceptuję i przed którą się opieram. To twoja wiara. Raczej nie twoja, tylko tej drugiej. Blanki. Powiedz, co myślisz. Ale szczerze, niczego nie ukrywaj. Co myślisz? Myślę, że dotąd tylko on całował mnie z miłością. A teraz ty. Nie chcesz, bym zatarł ślady jego pocałunków? Proszę, odpowiedz.
Por favor, contéstame. Por favor, contéstame.
Dlaczego o niej mówisz? Ona nie istnieje. Oczywiście, że tak. I w końcu to Blanka zwycięży.
Nunca!
Nigdy. Jestem silniejsza. Panuję nad nią. Zawładnęłam jej umysłem i ciałem. Blanka przestała istnieć. To nieprawda. Jej dobroć ją uratuje.
Sztyletowa dama nikogo się nie boi.
Temor de nada ni de nadie.
Nie odchodź.
Quítate de mi camino.
Zejdź mi z drogi.
Apártate.
Nie pozwolę ci odejść. Usuń się. Zabij mnie. Wyjdziesz, ale po moim trupie.
Lirio, contéstame, por favor.
Lidio, odpowiedz.
Contéstame.
Nie wiem.
Híjole, es que no sé, Leopardo.
Estás temblando.
Drżysz.
A lo mejor es de miedo.
Czyżby ze strachu?
¿Tienes miedo de mí?
Boisz się mnie?
No.
Nie.
¿Te desagrada que te toque?
Lubisz, kiedy cię dotykam?
¿Por qué no?
Dlaczego?
Pues porque no, porque siento que estoy segura contigo, que, que, que me proteges, que me das cariño, pues.
Bo czuję się bezpieczna. Chronisz mnie i darzysz uczuciem.